Yo, siema, z tej strony Królowicz Kacper, dzisiaj gram sobie w CS2, Boże, w CS-a, challenge, Boże, Call of Duty Warzone. Mnie już tak, widzowie, trochę przerywa, bo już drugie nagranie poszło się walić, bo jak zwykle mi się wszystko zacina. Pierdzielę mnie. Więc to jest challenge, jedna broń challenge. Już nie pamiętam, jak to się nazywa. To challenge jedna broń. Challenge jedna broń. No i wiecie, znacie zasady, jak wygramy pistoletem, wytrzymam zaraz. To gram i tak dalej, i tak dalej. Musimy wygrać tę rundę dzisiaj, więc... Zostawcie łapę w górę, suba z dzwonem, zostawicie 1000 subskrypcji swoją ekipę i musicie zostawić 1000 subskrypcji, pamiętajcie, widzowie, 1000 subskrypcji kanału. A jutro będę sprawdzał, jaka gra wygrała, Call of Duty czy CS. Ale umówmy się tak, widzowie, że nawet jak CS wygra, to Call of Duty będzie w sobotę i piątki. A jak wygra, dajmy na to, Warzone, Call of Duty, to będziemy grać. CS-a będziemy grać. No. Nie. Sorry, że mi tak się słabo wszystko wczytuje. Nie wiem, czego to jest kuźwa wina. Czy komputera, czy kuźwa. Już mam to w dupie internetu, kurna, mnie to tak drażni. W ogóle nawet Deagle się nie... Ja tu mam ochotę, widzowie. Nie wiem, jak mi się to stało. No i kuźwa, nawet nie ma teraz. Czemu mi się kuźwa nic prawie nie wczytuje? O. Teraz się wczytuje. Ja pierdzielę. No niestety, widzowie, no złośliwość życzy martwych. Ale jakby to było... A, w sumie, nie, ja tu pierdzielę, widzowie. Wy możecie nawet, mam to w dupie. Możecie pisać, że mam najgorszy komputer, chyba kuźwa, nie wiem. Ja nie wiem, dzisiaj, co jak gram Warzone'a, nie, jak nagrywam Warzone'a, to zawsze wszystko ok działa. Ale jak gram w Warzone, nie, jak nagrywam Warzone'a, to zawsze się coś psuje i mnie to tak kuźwa drażni. Ale jak gram w Warzone'a, mam najładniejszą grafikę, mam kuźwa, wszystko mi dobrze wychodzi, ale jak nagrywam Warzone'a, to zawsze a to grafika, a to jakieś gówno.
Widzicie wy to?
Zbliża się do was chmura gazu, biegiem do bezpiecznej strefy!
Czy to nie jest kurwa?
Nadciąga zrzut kasy.
I ja jakoś zdechłem.
Oznaczam pojazd.
I ja jakoś zdechłem. Nie wiem, to jest kuźwa już wina Warzona.
Uwaga, operatorzy wroga szukają wybuchowych materiałów atomowych w okolicy.
To jest kuźwa wina Warzona, teraz zobaczyłem. To jest wina Warzona. To jest kuźwa wina Warzona. To jest kuźwa wina Warzona. Widzicie wy to? To jest kuźwa wina Warzona. Zdechłem. Zdechłem. To nie jest... To jednak nie wina komputera mojego, ani internetu. To kuźwa Warzona wina. Warzone się psuje. Call of Duty się psuje.
Dalej, wstawaj! Mam cię!
Mogę ruszać!
Ale i tak mi się to... Już może ja już mam to kuźwa w dupie. Ja chcę, żebyście po prostu obejrzeli. Ja mam to w dupie. Czemu mi się tak zacina to? Ja w niedzielę kuźwa spróbuję znowu zagrać sam i jak mi wszystko będzie działać, to ja nie wiem. To ja nie mam pojęcia. Czy to jest wina internetu, czy coś mi się ładuje? Czy po prostu kuźwa mam zły dzień? Albo czekajcie widzowie, sprawdzę w grafice, bo mnie kuźwa to irytuje już. Grafika.
Zbliża się do was chmura gazu.
Wszystko mam na normal. Ja nie wiem. No ja nie wiem. Czy ja mam po prostu coś nie tak z komputerem, czy...
I nie kuźwa. Nie, ja wychodzę z tej rundy. To jest kuźwa, jest pogrzane, to jest wina Warzona, to jest Call of Duty wina. I ja nie mogę zagrać w grę normalnie, widzowie. Wy to macie nagrane. Zresetowała mi konto, czy co? Głupia gro? Już myślałem, że CS jest do dupy. Ale że widzę Call of Duty, to się kuźwa psuje samo. Samo siebie tak po prostu. Wszystko się rozmazuje. Jak mnie to... A ja mam to w dupie, ja już mam to w dupie, no ja mam po prostu to w dupie. Ja już kuźwa, ja już mam to w dupie. Widzicie, widzowie, co tu się dzieje? Ja nie wiem. Możecie mi to napisać w komentarzu, jak to kuźwa naprawić. W ogóle ja już mam to kuźwa w dupie, ja to kuźwa mam w dupie. No jak widzę to kuźwa, to mnie tak szlak trafia, no kurwa. Widzowie, mnie tak kurwa nienawidzę tej gry. Ja już jej nienawidzę. Kiedyś lubiałem Call of Duty, teraz kuźwa nie lubię, żygam na nią. Normalnie teraz to żygi są. Bez kitu żygi. To kuźwa nie jest wina mojego komputera, bo kuźwa, widzieliście sami. To już nie jest moja wina, to nie jest wina komputera. Nie mogłem nawet do gry wejść. To jest kuźwa wina Call of Duty. To jest wina Call of Duty. Nie wiem, tu celownik normalnie działa, czy tu... Ja tego nie rozumiem. Ja nawet kuźwa challenge nie mogę nagrać. Ja to pierdzielę tą grę. Widzowie, jak coś... Ja nie wiem. Po prostu ja to nagrywam, żebyście mieli odcinek. Ale ja tu udowadniam, że te gry niektóre to już nie są te same gry co kiedyś. Kuźwa, albo mi się wydaje, albo Fortnite coraz jest lepszy, albo Warzone, CS tak upadł, że już mają w dupie tą grę i psują tą grę, te swoje gry.
Koniec przygotowań, ruszacie do strefy wojny. Zmierzamy do strefy wojny, bierzcie sprzęt i przygotujcie się.
No, Pikselioza.
Skład kompletny.
A nie.
Przyszły rozkazy, dostaliśmy zielone światło, więc łapcie za sprzęt i spadochrony.
A nie, trochę jest pikselioza.
Lecimy do strefy wojny. Strzelać bez rozkazu i uważać tam. Oczy dookoła głowy.
Jest pikselioza, ale ja nic na to nic nie poradzę.
Do zobaczenia po drugiej stronie.
A może ja mam coś ustawione, że mam taką pikseliozę?
Battle Royale.
A czekaj.
Uwaga, zbliża się chmura gazu, udać się do bezpiecznej strefy.
Nie wiem, co to jest w ogóle. Ja pierdzielę.
Cele ze zleceń zidentyfikowane. Dorwać je.
Nie wiem, co ja nawet klikam. A, to kliknąłem. Wyleczę się.
Możecie atakować wszystkie cele.
No niestety ja mam przynajmniej sam pistolet. A jakbym to wyłączył, widzowie? Teraz coraz jest go jeszcze gorzej. Albo nie? Ej, poprawiło się lekko. Nie wiem. Ja w to kuźwa nie klikam. Ej, poprawiło się! Wyłączyłem tamte gówno, ale tak mi to reaguje. Nie no, bez kitu poprawiło się. To ja miałem... Czy ja kliknąłem... Ja wiem, co ja klikłem. Co youtuberzy mają to takie ustawienie, że...
Twój kompan trafił do gułagu. Jeśli przetrwa, wróci do walki. Tropi was wrogi oddział.
A nie wiem, to tak sobie...
Unikajcie go i przetrwajcie.
Nie, no jakoś nie wiem. Nie wiem.
Zbliża się chmura gazu.
Nie wiem, czy to się zalicza jako pistolet, ale nie. To wygląda fajnie generalnie. Dajcie mi jakiś pistolet dobry, może.
Twój sojusznik dostał po dupie, właśnie wraca do bazy.
No nie wiem, po co ja to wziąłem, bo i tak tego nie używam. Ja wiem, ja jedyne co mogę użyć do tego pistoletu.
Ktoś z oddziału jest poza bezpieczną strefą.
Ale tak szczerze, jak gram na przykład z... Ej, ale naprawiłem swoją grafikę, a w wodzie jak to wygląda? Normalnie.
Czyli na przyszłość. Jak będę chciał zwiększyć, dobra, to ja sobie później zwiększę grafikę na koniec. Czyli już wiem, przez co mi grafika tamta nie ta ładna mi nie działała. Przez tamto gówno. Widzowie, nie ustawiajcie sobie tamtego gówna. Z żadne skarby. Nigdy sobie nie ustawiajcie tego gówna. Albo ja się na tym nie znam, albo dla mnie to jest takie gówno.
Ach, cel zlecenia gdzieś zniknął. Straciliśmy kontakt.
Kurde, bym tą rundę wygrał, bo tak z pistoletem co chwilę latać co odcinek, to tak nieprzyjemny dramat. Ale gdziekolwiek, gdzie nie patrzę, to czasami mam pikseliozę. Może kuźwa, najbardziej... A, już nie. Ej, ale ja bym chciał, żeby mi dali dwa pistolety. Bez kitu, widzowie. Kurde, mnie to najbardziej drażni, że w tym nowym Warzone są same jakieś karabiny, jakieś bronie do spamienia. To mnie najbardziej denerwuje w tej grze. W tym nowym Warzone. Wolałem starego. Bo w tamtym wszystkie bronie były rodzajowe. To tylko jedno. No jak zwykle Uzi.
Wrogowie już na was nie polują. Zgubiliście ich.
Kurde. Nawet shotgunów jest mało.
Nadciąga zrzut uzbrojenia. Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę. Wypatrujcie cel tych kontraktów.
Coś tak czułem, że mi się coś laguje.
Zarobicie więcej za tę samą robotę.
Ale ja już tego kuźwa widzowie nie zmienię. Widzicie, jak mi się coś laguje? Widzicie widzowie, jak mi laguje?
Uwaga, wrogi żołnierz.
O kur... No właśnie gówno zrobię, gówno właśnie zrobię takim pistolecikiem.
Jak wygram gułagu, to od razu tam lecę.
To nie szkolenie, tylko gułag. Trzeba walczyć, by zasłużyć sobie na powrót.
No jak zwykle nie dali mi pistoleta. Jeszcze mi spamem. Tak.
I tyle w tym temacie. Czekaj na zasłużony powrót do służby.
Nie ma. Oho.
Wróg, przemieszczam się tam.
Wo. Ja pierdzielę. No właśnie, to jest trudny challenge, no trudny challenge jest to. Sam pistolet, no to... Ale czy nasi wygrają? No niestety nie. <clears throat>
Zbliża się gaz. Oznaczamy nową bezpieczną strefę.
No niestety, nasz tego nie ugra.
Gorąca wyprzedaż ruszyła! Ceny w stacjach zaopatrzeniowych spadły.
We. A czekajcie, a gramy nadal?
Aż. Jeszcze, ej, jeszcze. Nasi są jeszcze w grze.
Tracicie teren, ruchy!
Dobra, nasz nas odrodził. O, lepszy pistolet, dobra.
Cały oddział jest w bezpiecznej strefie.
Tak, mam lepszy pistolet. Lepszy pancerz? Dobra.
Koniec gorącej wyprzedaży.
Jednak to nie będzie koniec odcinka.
Ceny się normalizują.
Przecież to jest Warzone. Kurde. Czemu ja nic tu nie mogę podnieść? Bo to challenge, no. Najgorsze. Ale pistolet już lepszy mamy. Jakiś, kurde, bardziej.
Wróg pojawił się w okolicy.
Gdybym jakoś ogarnął lepszy pistolet, nie? Proszę się coś wyleci. O kurde, leży jeden. Nie, no dojechało mnie.
Zbliża się chmura gazu do nowej bezpiecznej strefy.
Kurde. Kurde, no.
Najgorzej. Najgorzej. Dobra. Dobra, ja nie mogę. Ja muszę uciekać. Kurde.
Zbliża się gaz. Uwaga, masz towarzyszy poza bezpieczną strefą.
Obrywam! Ty, dłużej tak nie pociągnę!
No nie. Kraszę dostałem. Albo ja dostałem bombę. Ja pierdzie... Oj, myślałem, że to wina już komputera, nie po prostu kraszę dostałem. Polskiego. Znaczy musiało mocno mnie zlagować. Jedyny plus to, że ja mogę dobrze szybko uciekać.
Wróg się desantuje, patrzcie w górę.
Ja pier... Uuu, ja mam downa! Czemu ja mam takiego pecha? To jest kuźwa pech największy mój!
Mocno oberwaliśmy, przegrupować się i ruszać do walki.
Ja pierdzie, ale 15 miejsce. Dobra, to ja się z wami żegnam, żebyśmy mieli lepszy grę ode mnie, żebyśmy mieli Globera. No i co widzowie, miłego dnia, no i cześć.